Na odczytaniu testamentu zostawili mi stary, zardzewiały klucz. Mój brat Janek dostał posiadłość. Rozległy, zaniedbany dwór z przyległym lasem, który pamiętał jeszcze czasy świetności rodu. Ja otrzymałem jedynie ten klucz, ciężki, zimny w dotyku, z dziwnie wygrawerowanym na główce symbolem, którego nie mogłem rozpoznać. Symbol przypominał splątane gałęzie drzewa lub może szkielet jakiejś mitycznej istoty. Janek, zawsze praktyczny i skupiony na materialnych dobrach, uśmiechnął się politowująco, gdy zobaczył mój dziedzictwo. Stary grat, mruknął, zajęty już inspicowaniem dokumentów dotyczących posiadłości. Ja jednak czułem coś więcej niż pogardę dla tego zardzewiałego kawałka metalu. Czułem nadzieję albo może ciekawość. Trudno było to jednoznacznie określić. Wróciłem do swojego skromnego mieszkania, małego i ciasnego, w którym żyłem od czasu śmierci rodziców. Klucz położyłem na stole, obserwując, jak światło lampy odbija się w jego matowej powierzchni. Był cięższy, niż się wydawał na pierwszy rzut oka. Metal był zimny, a jego powierzchnia, choć pokryta rdzą, wydawała się gładka w dotyku, prawie aksamitna. Przez cały wieczór nie mogłem przestać o nim myśleć. Kartkowałem stare albumy rodzinne, szukając jakiegoś śladu, jakiegoś tropu, który mógłby pomóc mi zrozumieć znaczenie tego dziwnego prezentu. Zdjęcia przedstawiały mojego dziadka, postawnego mężczyznę o surowym spojrzeniu, i moją babcię, o delikatnych rysach twarzy i melancholijnych oczach. Oba zawsze wydawały się tajemnicze, otulone mgłą niewyjaśnionej przeszłości. W jednym ze zdjęć, na tle starego, drewnianego domu, dostrzegłem coś, co przypominało symbol wygrawerowany na kluczu. Był ledwo widoczny, ukryty za gałęziami starego drzewa, ale był. Serce zabiło mi mocniej. To nie mógł być przypadek. Musiałem dowiedzieć się więcej. Następnego dnia pojechałem do Jankowej posiadłości. Dwór był imponujący, choć widać było na nim ślady upływu czasu. Okna były brudne, ściany pokryte pękającą farbą, a w ogrodzie rosła dzika roślinność. Janek, zajęty organizacją prac remontowych, przywitał mnie obojętnie. Opowiedział mi o swoich planach, o odnowieniu dworu i sprzedaży niektórych nieruchomości. Był zapatrzony w swoje nowo nabyte bogactwo, niewrażliwy na moje próby rozmowy o kluczu. Zrezygnowany wróciłem do domu, ale myśli o kluczu nie dawały mi spokoju. Zacząłem przeszukiwać domową bibliotekę, poszukując jakichś wzmianek o rodzinnej historii. Odkryłem stary, skórzany dziennik należący do mego dziadka. Strony były zapisane staromodnym pismem, trudnym do odczytania. Z wielkim trudem i cierpliwością rozszyfrowałem pierwsze zdanie. Tajemnica rodziny jest ukryta w starym zamku. Serce zabiło mi jak oszalałe. Czyżby ten zardzewiały klucz był kluczem do jakiejś rodzinnej tajemnicy?
Czyżby otwierał nie tylko starą skrzynkę, ale cały świat nieznanych historii? Przez kolejne dni i noce, pogrążony w lekturze dziennika dziadka, odkrywałem coraz więcej fragmentów rodzinnej przeszłości. Dowiedziałem się o ukrytych skarbach, o tajnych przekazach, o intrygach i dramatach, które na przestrzeni wieków dotykały moich przodków. Im głębiej wnikałem w lekturę, tym bardziej rosła we mnie pewność, że ten stary, zardzewiały klucz jest kluczem do czegoś niezwykłego, czegoś, co zmieni moje życie na zawsze. Znalazłem wspomnienie o legendarnym skarbie ukrytym głęboko pod ziemią, w miejscu znanym tylko nielicznym. Opis tego miejsca był enigmatyczny, pełen metafor i ukrytych znaczeń, ale czułem, że klucz jest do tego jakoś powiązany. Jednak klucz nie otwierał się łatwo. Rdza zjadła jego mechanizm, a jego zawiasy były sztywne i zablokowane. Próbowałem wszelkich metod, aby go otworzyć, ale bez skuteku. Zacząłem szukać pomocy u specjalistów, u zegarmistrzów, u kowali, ale nikt nie potrafił rozwiązać tej zagadki. W końcu zrozumiałem, że klucz nie jest tylko przedmiotem materialnym, ale symbolem, który musi zostać odczytany w inny sposób. Musiałem znaleźć to ukryte znaczenie, rozszyfrować tajemnicę symbolu wygrawerowanego na jego główce. Poszukiwania stały się obsesją, pochłaniając mnie całkowicie. Spędzałem dnie i noce w bibliotece, w archiwach, w muzeum, szukając jakichkolwiek informacji, które mogłyby mi pomóc w rozwiązaniu tej zagadki. W trakcie moich poszukiwań natknąłem się na starą, zapomnianą legendę o ukrytym skarbie rodziny. Legenda mówiła o kluczu, który otwiera bramę do świata magii i tajemnic. Kluczu, który jest nie tylko przedmiotem, ale także symbolem, mocarnym i niezwykłym. Czyżby ten stary, zardzewiały klucz, który został mi przekazany w testamencie, był tym legendarnym kluczem? Czyżby moja rodzina przez wiele pokoleń strzegła tajemnicy tego niezwykłego skarbu? Pytania te dręczyły mnie bez ustanku. Postanowiłem kontynuować moje poszukiwania, nie zważając na trudności i przeszkody. Byłem pewien, że tajemnica klucza ukrywa w sobie prawdziwy skarb, nie tylko materialny, ale także duchowy. Po miesiącach żmudnych poszukiwań, wśród zakurzonych ksiąg i zapomnianych legend, odnalazłem wreszcie fragment mapy, ukryty na odwrocie starego portretu prababki. Był to rysunek, wykonany niezwykle precyzyjnie, przedstawiający labirynt ścieżek i oznakowań, które wydawały się bez sensu, gdyż nie odpowiadały żadnemu znanemu mi miejscu. Jednak na brzegu mapy, malutkimi, prawie nierozróżnialnymi literami, wyryto jedną jedyną frazę. Tam, gdzie cień dębu styka się z promieniem księżyca. Fraza ta natychmiast przypomniała mi symbol wygrawerowany na kluczu, splątane gałęzie, które mogły przedstawiać dęba. Czyżby to była podpowiedź? Z mapą w ręku ruszyłem na poszukiwania tajemniczego miejsca. Przeszukiwałem okoliczne lasy, pytałem mieszkańców pobliskich wsi, ale nikogo nie potrafiłem namówić do wspólnej wędrówki. Wszyscy patrzyli na mnie z mieszanką nieufności i strachu. Mówili o legendach, o zamku, o ukrytych w nim skarbach i o klątwie, która spadnie na tego, kto odważy się zakłócić wieczny spokój tego miejsca. Jednak mnie to nie zniechęcało. Byłem zdeterminowany, aby rozwikłać rodzinną tajemnicę. Po wielu nieprzespanych nocnych i długich dniach spędzonych w lesie, z mapą w ręce, odnalazłem wreszcie miejsce, które wydawało się odpowiadać opisywanemu na mapie. Był to stary, potężny dąb. Jego gałęzie sięgały wysoko w niebo. Pod nim, w 1900 głębi lasu, znajdowała się mała kamienna budowla, prawie całkowicie schowana w cieniu drzew. Gdy księżyc wzeszły wysoko na niebie, jego promień padł na kamienną budowlę, oświetlając wejście do niej. Właśnie w tym momencie zrozumiałem znaczenie frazy z mapy. Tam, gdzie cień dębu styka się z promieniem księżyca. Z drżącymi rękami wyjąłem stary, zardzewiały klucz. Był zimny, ciężki, a jego powierzchnia była gładka i aksamitna w dotyku, pomimo rdzy, która go pokrywała. Z wysiłkiem włożyłem klucz do zamka. Zamek skrzypnął, a ja czułem, jak przez żyły przechodzi mi prąd. Powoli, z niewiarygodnym wysiłkiem przekręciłem klucz. Usłyszałem cichy klik, a potem nic. Nic się nie stało. Zamek pozostał zamknięty. Zrozpaczony upadłem na kolana. Wszystkie moje wysiłki, wszystkie moje poszukiwania okazały się bezowocne. Czyżby wszystko to była tylko gra wyobraźni? Czyżby tajemnica rodzinnego skarbu została na zawsze ukryta? W tej chwili usłyszałem dźwięk kroków za sobą. Obróciłem się i zobaczyłem figurę człowieka, którego sylwetka znikała w cieniu drzew. Był wysoki, smukły, a jego twarz była zakryta kapturem. Czułem zimno przechodzące mi przez kręgosłup. Mężczyzna podszedł bliżej, jego kroki były ciche i pewne. Nie mówił nic, tylko patrzył na mnie z ciemnymi, nieprzeniknionymi oczami. W ręce trzymał drewnianą różdżkę, a z jej końca wychodziła słaba, zielonkawa światłość. Wyciągnął rękę w moim kierunku, a ja zamarłem w miejscu, nie wiedząc, co mam robić. Czy ten człowiek był strażnikiem rodzinnej tajemnicy? Czy przyszedł pomóc mi rozwikłać zagadkę klucza? A może przeciwnie? Czy chciał mnie zatrzymać? Nagle usłyszałem cichy szum za moimi plecami. Obróciłem się i zobaczyłem Jana, mego brata. Stał tam z wyrazem zaskoczenia na twarzy. Trzymał w ręce stary, drewniany pudełko. Pudełko było ozdobione tym samym symbolem, który widniał na kluczu. Jan podszedł do mnie, jego twarz była blada i wyrażała strach. To niemożliwe.
Wyszeptał, a jego głos drżał. Wyjął z pudełka mały, srebrny kluczyk. Był on identyczny z tym, który ja trzymałem w ręce, jednak pozbawiony rdzy. W tej chwili człowiek w kapturze rzucił się na Jana. Walka rozpoczęła się w ciemnym cieniu drzew. Słyszałem odgłosy uderzeń, krzyki i szum gałęzi. Z całych sił próbowałem pomóc mojemu bratowi, ale człowiek w kapturze był zbyt silny i zbyt szybki. W końcu Jan upadł na ziemię, a człowiek w kapturze złapał srebrny klucz. Zniknął w ciemności, zostawiając mnie z Janem, który leżał bez przytomności. Stary, zardzewiały klucz wciąż trzymałem w ręce. Czyżby to była tylko połowa tajemnicy? Czy istniał jeszcze jakiś inny klucz? I co się stało z Janem? Janek leżał bez ruchu. Jego twarz blada jak płótno. Stary, zardzewiały klucz ściskałem w dłoni. Zimny metal zdawał się wbijać w moją skórę, przypominając o ciężarze rodzinnej tajemnicy. Człowiek w kapturze zniknął bez śladu, pochłonięty przez mrok lasu, pozostawiając mnie z niepokojem i niepewnością co do losu brata. Próbowałem go ocucić, wołałem jego imię, ale Janek nie reagował. Strachu było coraz więcej, mieszał się z nim złość i bezsilność. Wziąłem Jankową rękę w swoją, jego skóra była lodowata. Szukałem jakiegoś śladu, rany, krwi, ale nic nie znalazłem. Wyglądał, jakby po prostu zasnął, ale głęboki niepokój ściskał mnie za gardło. W oddali usłyszałem szelest gałęzi, coś, co brzmiało jak odległe kroki. Czy człowiek w kapturze wrócił? Czy Janek był w niebezpieczeństwie? Z trudem podniosłem brata, jego ciało było zaskakująco lekkie. Przeciągnąłem go w stronę małej, kamiennej budowli, nadziejąc się, że w jej wnętrzu znajdę schronienie i pomoc. Wejście było nadal otwarte. Klucz Jankowy leżał na ziemi obok mojego zardzewiałego. W środku panowała cisza, przerwana jedynie szumem wiatru za murami. Budowla była niewielka, składała się z jednego pomieszczenia, w którym znajdowała się tylko jedna rzecz. Stary drewniany stół, na którym leżała grupa starożytnych ksiąg związanych skórzanymi sznurkami. Księgi były pokryte kurzem, a ich strony zdawały się być zrobione z tysiącem jakiegoś niezwykłego, ciemnego materiału. Nie przypominały papieru, a raczej skóry lub jakiegoś rodzaju pergaminu. Na jednej z nich dostrzegłem ten sam symbol, który widniałem na kluczach, wygrawerowany złotym płatkiem. Z opieką położyłem Janką na ziemi w niejako chronionym kącie pomieszczenia. Następnie zacząłem ostrożnie badać księgi. Każda z nich wydawała się bardzo ciężka, a ich okładki były ozdobione złożonymi ornamentów. Próba otwarcia jakiejkolwiek z nich okazała się trudna. Sznurki były mocno związane, a stary materiał wydawał się bardzo kruchy.
Po długiej i ostrożnej pracy udało mi się rozwiązać sznurki na jednej z ksiąg, tej, która miała wygrawerowany symbol rodziny. Księga otworzyła się z cichym trzeszczeniem. Strony były bardzo cienkie i kruche, a tekst napisany był starożytnym językiem, którego nie rozumiałem. Zauważyłem jednak, że tekst był połączony z bardzo precyzyjnymi rysunkami, przedstawiającymi rośliny, zwierzęta i niezwykłe symbole. Miałem wrażenie, że rysunki te są kluczem do rozszyfrowania tekstu. W tej chwili Janek się poruszył. Otworzył oczy. Jego twarz wyrażała ból i zmieszanie. Powoli usiadł, przyglądając się księdze w moich rękach. Co to jest? Zapytał szeptem. Jego głos był słaby i drżący. Opowiedziałem mu o moich poszukiwaniach, o kluczu, o człowieku w kapturze i o księdze, którą odnalazłem. Janek wysłuchał mnie w milczeniu, jego twarz wyrażała strach i zdziwienie. To jest rodzinna kronika, powiedział wreszcie. Jego głos był ledwo słyszalny. Zawiera historię naszego rodu, a także tajemnice, które przez wiele pokoleń były strzeżone. Janek wyjaśnił, że symbol na kluczach to nie tylko ozdoba, ale klucz do rozszyfrowania tajemnic zawartych w kronice. Każdy symbol na stronie odpowiada konkretnemu fragmentu historii, a tylko po prawidłowym odczytaniu wszystkich symbolów można odkryć tajemnicę rodzinnego skarbu. Ale człowiek w kapturze, zaczęłam, ale Janek przerwał mi. On jest strażnikiem rodzinnej tajemnicy, powiedział surowo. Strzeże skarbu przed tymi, którzy nie są godni go posiadać. On przyszedł po srebrny klucz, ponieważ wiedział, że to ja jestem w posiadaniu zarówno starego, zardzewiałego klucza, jak i srebrnego. Obydwa są potrzebne, aby odkryć tajemnicę. Ale dlaczego zaatakował ciebie? Zapytałem, nie mogąc zrozumieć zachowania strażnika. Janek westchnął głęboko. Nie wiem, powiedział. Może zdarzyło się coś, czego nie rozumiem. Może jego posłuszeństwo zostało zakłócone. Ale jedno jest pewne, musimy odkryć tajemnicę przed nim. Znalezienie tajemnicy nie będzie łatwe, ale musimy to zrobić. Musimy pracować razem, aby rozszyfrować symbole i odkryć znaczenie tajemniczych rysunków. Tylko wtedy możemy mieć nadzieję na odzyskanie srebrnego klucza i uniknięcie gniewu strażnika. Przed nami długa i trudna droga, pełna niebezpieczeństw i niespodzianek, jednak jesteśmy zdeterminowani, aby odkryć rodzinną tajemnicę, nie zważając na trudności i przeszkody. Czas zacząć rozszyfrowywać tajemnice kroniki. Każdy symbol, każdy rysunek może być kluczem do rozwiązania zagadki. Musimy pracować razem, Janek i ja, aby przetłumaczyć starożytny język i odkryć znaczenie tajemniczych znaków. Tylko wtedy możemy mieć nadzieję na odzyskanie srebrnego klucza i uniknięcie gniewu strażnika. Przed nami długa i trudna droga, pełna niebezpieczeństw i niespodzianek. Jednak jesteśmy zdeterminowani, aby odkryć rodzinną tajemnicę, nie zważając na trudności i przeszkody. A co jeśli ten skarb nie jest tym, czym się wydaje? Co jeśli ta rodzinna tajemnica kryje w sobie coś więcej niż tylko materialne bogactwo? Co jeśli jest to coś bardziej cennego, coś, co zmieni nasze życie na zawsze? Te pytania dręczą mnie bez ustanku, a ja jestem zdeterminowany, aby odnaleźć prawdziwe znaczenie rodzinnej tajemnicy. Janek, z trudem łapiąc oddech, opowiedział o dziwnym śnie, który śnił na krótko przed atakiem. Widział w nim postać w kapturze, identyczną jak ta z lasu, która przekazywała mu srebrny klucz, szepcząc jednocześnie przerażające słowa: czas się skończył. Klucz musi wrócić. Ten sen był tak realistyczny, że Janek przez chwilę myślał, iż to wspomnienie, a nie sen. Teraz, patrząc na starożytne księgi, czuł, że sen ten jest kluczowy dla zrozumienia sytuacji. W ciszy, przerywanej jedynie szumem wiatru za murami kamiennej budowli, zanurzyliśmy się w lekturę kroniki. Janek, choć osłabiony, wykazywał zaskakującą wiedzę o starożytnym języku, którym pisana była księga. Rozpoczęliśmy powolne, żmudne tłumaczenie, rozszyfrowując symbole i rysunki, które wydawały się splątane i niejasne. Każdy symbol, każda roślina, każde zwierzę przedstawione na stronie miały swoje znaczenie, swoją tajemniczą historię. Pierwsze strony kroniki opowiadały o założycielu rodu, potężnym magie, który odkrył tajemnicę nieśmiertelności ukrytą w sercu starożytnego lasu. Mag stworzył dwa klucze, srebrny i zardzewiały. Każdy z nich zawierał część tajemnicy. Srebrny klucz otwierał skarbnicę wiedzy, a zardzewiały skarbnicę mocy. Jednak mag przewidział, że jego tajemnica może spaść w niepowołane ręce, dlatego stworzył strażnika, który miał chronić skarb przed złem. Strażnik ten miał przestrzegać starej klątwy, która spadnie na tego, kto nie będzie godny posiadania tajemnicy. Im dalej czytaliśmy kronikę, tym bardziej złożona stawała się zagadka. Odkryliśmy historię o intrygach rodzinnych, o walce o władzę i o tajnych aliancjach. Dowiedzieliśmy się o rodzinnej klątwie, która trapiła pokolenia moich przodków, i o tajemniczym rytuale, który miał zostać odprawiony w pełni księżyca, aby odblokować pełnię mocy ukrytej w skarbnicy. W jednym z rozdziałów kroniki odnaleźliśmy mapę, bardziej szczegółową niż ta, którą odkryłem wcześniej. Mapa przedstawiała labirynt podziemi pod starożytnym dębem, a na jej brzegu wyryty był klucz do rozszyfrowania tajemnicy kluczy. Okazało się, że oba klucze, srebrny i zardzewiały, musiały zostać użyte jednoczasowo w specyficznym rytuale, aby otworzyć skarbnicę. Rytuał ten wymagał precyzyjnego układu gwiazd, a jego opis był ukryty w tajemniczych symbolach na ostatniej stronie kroniki. Nagle usłyszeliśmy szum za murami kamiennej budowli. Był to ten sam szum, który słyszeliśmy wcześniej, w lesie. Serca zabiły nam mocniej. Czy to strażnik wrócił? Czy odkrył nasze poszukiwania?
Janek szybko schował kronikę, a ja chwyciłem zarówno mój zardzewiały, jak i jego srebrny klucz. Atmosfera zagęściła się niepokojem. Cisza w pomieszczeniu stała się nieznośna. Każdy odgłos wydawał się zagrożeniem. Z napięciem czekaliśmy, słuchając każdego szmeru. Szum zbliżał się, a nasze serca biły jak oszalale. W końcu usłyszeliśmy głośne uderzenie w drzwi kamiennej budowli. Drzwi zaczęły się trząść, a my przygotowaliśmy się do obrony. Uderzenia powtarzały się z coraz większą siłą, a my zrozumieliśmy, że strażnik jest zdeterminowany, aby dostać się do wnętrza. W tej chwili Janek wpadł na pomysł. Musimy użyć kluczy, wykrzyknął. Jego głos drżał z napięcia. Musimy odprawić rytuał, przed nim się dostanie. Szybko rozszyfrowaliśmy tajemnicze symbole na ostatniej stronie kroniki. Okazało się, że rytuał wymagał nie tylko jednoczesnego użycia obydwu kluczy, ale także precyzyjnego układu gwiazd. Na szczęście pełnia księżyca była blisko. Janek, mimo swojego osłabienia, z niewiarygodnym wysiłkiem rozpoczął odprawianie rytuału. Z zarówno moim zardzewiałym kluczem, jak i jego srebrnym kluczem w ręce, zaczął wymawiać starożytne zaklęcia, które odnaleźliśmy w kronice. W tym czasie uderzenia w drzwi stały się coraz bardziej gwałtowne. Strażnik był już blisko. Nagle, w chwili gdy Janek wymawiał ostatnie słowa zaklęcia, drzwi kamiennej budowli rozleciały się w drzazgi. W przestrzeni ujrzeliśmy figurę strażnika, jego twarz zakryta kapturem, a w ręce trzymał drewnianą różdżkę, z której wychodziła zielonkawa światłość. Strażnik rzucił się na nas, a my w ostatniej chwili zrozumieliśmy, że rytuał został przerwany. Klucze nie zadziałały. Tajemnica pozostała ukryta, ale na krócej. Strażnik był blisko. A co jeśli klucze otworzą coś więcej niż tylko skarbnicę? Co jeśli otworzą bramę do czegoś niebezpiecznego? Strażnik, postać wysoka i smukła, skryta pod szerokim, ciemnym kapturem, rzucił się na Janką z dzikim rykiem. Zielonkawa poświata z jego różdżki rozświetliła mroczne wnętrze kamiennej budowli, rzucając dziwne, poskręcane cienie na ściany. Janek, mimo osłabienia, wykazał się niespodziewaną zwinnością. Uniknął pierwszego ciosu różdżki, który z hukiem roztrzaskał fragment kamiennej ściany. Walka była szybka i brutalna. Strażnik, choć wydawał się nadprzyrodzoną istotą, nie był nieśmiertelny. Janek, kierowany instynktem samozachowawczym i gniewem, z wielką determinacją bronił się przed atakami strażnika, wykorzystując wszystko, co znalazło się w zasięgu jego ręki. Kamienie, kawałki drewna, nawet same strony starożytnej kroniki. Ja, z zardzewiałym kluczem ściśniętym w dłoni, czułem się bezradny. Moja wiedza o rodzinnej historii i tajemniczych symbolach okazała się nieprzydatna w tej bezpośredniej konfrontacji. Mogłem tylko obserwować walczących mężczyzn. Moje serce uderzało jak młot w piersi. Strażnik był niezwykle silny i zwinny. Jego uderzenia były precyzyjne i nieubłagane. Janek, choć mniejszy i słabszy, Walczył z niespodziewaną odwagą, jego ruchów były pełne rozpaczy i determinacji. Walka trwała długo, wyczerpując obydwu mężczyzn. W końcu Janek, wykorzystując chwilę zastanowienia strażnika, uderzył go silnie w głowę kamieniem. Strażnik z jęknięciem upadł na ziemię, jego różdżka toczyła się po podłodze, rozpraszając zielonkawą poświatę. Janek, wyczerpany, ale żywy, upadł obok nieprzytomnego strażnika. Podniosłem się, drżąc z emocji. Przez chwilę stałem w bezruchu, nie wiedząc, co mam robić. Nagle zrozumiałem, że klucze są ważniejsze niż ktokolwiek inny. Z wysiłkiem podniosłem Janką i pomogłem mu usiąść. Następnie z drżącymi rękami włożyłem zarówno mój zardzewiały klucz, jak i srebrny klucz Jankowy do tajemniczego mechanizmu w ścianie, którego istnienia do tej pory nie zauważyłem. Mechanizm był skomplikowany, ale intuicyjnie zrozumiałem, jak go użyć. Oba klucze, włożone jednoczasowo, wprawiły w ruch stary, drewniany mechanizm. Usłyszeliśmy cichy klik, a potem głośne trzeszczenie. Ściana za nami zaczęła się otwierać, ujawniając tajemnicze wejście do podziemi. W głębi widzieliśmy długą, ciemną korytarz, który zanurzał się w ciemności. Weszliśmy do podziemi. Korytarz był długi i wąski, ściany pokryte wilgotną kamienną ścianą. W powietrzu unosił się dziwny zapach starych ksiąg i wilgoci. Szliśmy w milczeniu, oświetlając sobie drogę słabym światłem latarki. Po długiej wędrówce dotarliśmy do wielkiej kamiennej komnaty. W środku znajdowała się wielka, drewniana skrzynia, pokryta starożytnymi rzeźbami. Na skrzyni widniał ten sam symbol, który był wygrawerowany na kluczach. Z drżącymi rękami Janek i ja włożyliśmy klucze do zamków skrzyni. Klucze pasowały idealnie. Oba klucze, zarówno zardzewiały, jak i srebrny, były niezbędne, aby otworzyć skarbnicę. Usłyszeliśmy cichy klik, a potem skrzynia otworzyła się z cichym trzeszczeniem. W środku nie znaleźliśmy złota, ani klejnotów, ani innych materialnych skarbów. W skrzyni znajdowały się tylko trzy stare pergaminowe księgi, związane skórzanymi sznurkami. Księgi były pokryte starożytnymi rzeźbami i symbolami. Były to nie tylko księgi historii rodziny, ale także księgi magii. Zawierały wiedzę o starożytnych rytuałach, zaklęciach i tajemnicach świata. Z wielką ostrożnością Janek i ja zaczęliśmy czytać księgi. Odkryliśmy tam wiedzę o tym, jak kontrolować siły natury, jak leczyć choroby i jak komunikować się z duchami. Tajemnice te były nie tylko ciekawe, ale także niebezpieczne. Zrozumieliśmy, że strażnik chronił nie tylko materialne bogactwo, ale także wiedzę, która mogła być użyta w złych celach. Po przeczytaniu ksiąg zrozumieliśmy znaczenie snu Jankowy. Srebrny klucz nie był tylko kluczem do skrzyni, ale także symbolem czasu. Czas się skończył. Tajemnica musiała wrócić do tych, którzy byli godni. Strażnik został pokonany, Nie, ponieważ był słaby, ale ponieważ jego zadanie się skończyło. Janek i ja zostaliśmy wybrani do stróżowania tej tajemnicy. Wróciliśmy do świata żywych, nosząc w sercach nie tylko wiedzę o rodzinnej tajemnicy, ale także świadomość odpowiedzialności, która na nas spadła. Zrozumieliśmy, że tajemnica to nie tylko księgi magii, ale także nasza rodzina, nasza historia i nasza przyszłość. Z wielką ostrożnością będziemy strzec tej wiedzy, używając jej tylko w dobrych celach. A co do strażnika? Pozostawiliśmy go w podziemiu, w swoim wiecznym śnie. Był on tylko częścią większej tajemnicy. Tajemnicy, której stróże zostaliśmy my. W następnych latach Janek i ja poświęciliśmy się badaniu starożytnych ksiąg. Nauczyliśmy się kontrolować siły natury, leczyć choroby i komunikować się z duchami. Używaliśmy tej wiedzy w dobrych celach, pomagając ludziom i chroniąc świat przed złem. Nasza rodzina przez wiele pokoleń strzegła tajemnicy, a my kontynuowaliśmy jej tradycję. Tajemnica rodzinnego skarbu została odkryta, ale jej prawdziwe znaczenie pozostanie ukryte przed światem. Tylko my, stróże tajemnicy, znamy jej prawdziwą moc. A co do człowieka w kapturze, jego los pozostanie na zawsze ukryty w ciemnościach starożytnego lasu. Może kiedyś jego historia również zostanie odkryta, ale dopóki tak się nie stanie, jego postaci będzie zawsze otaczać mgła tajemnicy. W końcu zrozumieliśmy, że prawdziwym skarbem nie były materialne bogactwa, ale wiedza i moc, które odziedziczyliśmy po naszych przodkach. Ta wiedza pozwoliła nam zrozumieć znaczenie życia i naszego miejsca w świecie. Zostaliśmy stróżami tajemnicy, a nasza rola sięga dalej niż tylko strzeżenie starożytnych ksiąg. Jesteśmy stróżami wiedzy, stróżami historii i stróżami przyszłości. Nasze życie zmieniło się na zawsze, dzięki starym, zardzewiałym kluczom i srebrnemu kluczowi, które otworzyły nam bramę do świata niezwykłych tajemnic. Ale to nie tylko my byliśmy wybrani. W krótkim czasie po odkryciu tajemnicy zamku Janek poczuł głęboki spokoju i zrozumienia. Tajemnica nie była już ciężarem, ale częścią jego tożsamości. On, który zawsze był praktyczny i skupiony na materialnych dobrach, odkrył coś znacznie bardziej wartościowego. Odkrył siebie. A co do starych, zardzewiałych kluczy? Zostały one starannie przechowane nie jako symbole bogactwa, ale jako symbol rodzinnej historii i tradycji. Są nie tylko kluczem do tajemniczej skrzyni, ale także kluczem do naszego serca, kluczem do naszej przeszłości, teraźniejszości i przyszłości. A co jeśli w tej tajemnicy ukryte są jeszcze inne tajemnice? Może kiedyś odkryjemy je, ale póki co pozostajemy w świecie nie tylko rodzinnych tajemnic, ale również tajemnic naszego własnego ja. To jest prawdziwy skarb, który odkryliśmy w głębinach starożytnego zamku. I to jest historia, która będzie przekazywana z pokolenia na pokolenie, jako legenda o dwóch braciach, których los złączył się w poszukiwaniu rodzinnej tajemnicy.